Oto nasi bohaterowie, wydawałoby się, osiągnęli swój cel. Zdobyli młynek, wsiedli na okręt i ruszyli w stronę Kalewali. Cóż to jest? Wiedźma z krzykiem straszliwym obudziła się. I nie tylko, że rozwścieczona była, ale postać straszliwego żar ptaka przyjęła, runęła na naszych bohaterów, a jej wojowniczki obsiadły jej skrzydła.
O, zgrozo! Atakuje wiedźma! Atakuje wiedźma! Łap młynek! Łap młynek!
I tak oto wydawało się, że Pachiola zatriumfowała. Wiedźma Louhi pogrążyła bohaterów naszych w rozpaczy. Młynek stracony, zdruzgotany, zagłębił się w wodach jeziora. Czyli znaczy to, że już na zawsze Kalewala pozostanie krainą zimna i lodu bezpłodną? Nie! Gdyż bogowie czuwali nad naszymi bohaterami i fale jeziora nagle zdruzgotane części młynka wyrzuciły na brzeg. I okazało się, że to wystarczyło, aby płodność i bogactwo tej krainy przeszła do Kalewy. Nigdy już w Finlandii nie zabrakło owoców, zboża, mleka i miodu. A wszyscy żyli długo i szczęśliwie. I w zasadzie to koniec tej historii. Można tylko zapodać sobie pytanie. Jaki jest jej morał?
A czy kobiety były?
Że kobiety były i to jest początek całego nieszczęścia. Bo choćbyś miał dwie żony, a może i 10, to z teściową nie wygrasz. A w życiu mężczyzny najważniejsza jest
Przyjaźń.
Dziękujemy Państwu bardzo za cierpliwość i wyrozumiałość. Zapraszamy jutro. Dziękujemy.
Powiem, jak koniec. Mój umysł nie.